Nazywam się Magdalena Grządziel, jestem psychologiem, specjalistą modelu transpersonalnego i psychoterapeutą w trakcie specjalizacji. A dzisiaj opowiem trochę o uważności i o tym, jak nie tracić chwili obecnej. Czy zdarzyło Ci się kiedyś docenić szczęście dopiero z perspektywy czasu? Dopiero po fakcie? Czy kiedykolwiek patrząc wstecz pomyślałeś, tamten czas był naprawdę dobry, chociaż nie dostrzegałeś tego w tamtym momencie? Czy wspominałeś nieistniejące już znajomości z myślą, że gdybyś wiedział, że się skończą, postępowałbyś inaczej? Jeśli tak, nie jesteś wyjątkiem. Większości z nas zdarza się doceniać wydarzenia, krótkie momenty, znajomości czy doświadczenia dopiero po czasie. Dlaczego tak się dzieje? Odpowiedzią jest ego, oscylujące nieustannie między przeszłością a przyszłością, w czasie gdy trwa chwila obecna. Szczęście, którego doświadczyć możemy w bieżącej chwili, ucieka nam przez palce, podczas gdy my rozmyślamy o przeszłości lub planujemy przyszłość. Nasze ciało bowiem pozostaje w teraźniejszości, a nasz umysł znajduje się w zupełnie innym, przeszłym lub przyszłym czasie. Możliwość odczuwania szczęścia w czasie jego rzeczywistego trwania wymaga, by ciało i umysł znajdowały się w tym samym miejscu i tym samym czasie. Jak myślisz, ilu pięknych widoków nie zauważyłeś? Ilu zapierających dech w piersiach momentów nawet nie pamiętasz? Ile osób, relacji i uczuć z nimi związanych umknęło twojej uwadze tylko dlatego, że twój umysł był zbyt zajęty obawami o przyszłość, analizą ryzyka, próbami przewidzenia przyszłości czy przygotowywaniem odpowiedniej riposty na wszelki wypadek. Oczywiście posiadamy umiejętność wyobrażania sobie przyszłości nie bez powodu. Bez niej nie moglibyśmy przygotowywać się do ważnych dla nas wydarzeń, ani przewidywać zagrożeń. Bez tej umiejętności, czy też funkcji ego, podejmowalibyśmy nieprzemyślane i być może ryzykowne działania.
Jednak, jak z większością spraw bywa, brak umiaru w mentalnych podróżach do przyszłości również będzie miało negatywne konsekwencje. Nasze mózgi nie odróżniają wyobrażeń od rzeczywistości. Niezależnie od tego, czy dane wydarzenie ma miejsce w rzeczywistości, czy jest tylko wyobrażeniem, mózg zareaguje tak samo. Jeśli więc wyobrażasz sobie przyszłe zdarzenia, analizując, co może pójść nie tak, wizualizując kłótnię z ważną dla ciebie osobą, czy też tworząc wyobrażenia o jakimś przyszłym, trudnym doświadczeniu, mózg uruchomi te same funkcje, które uruchomiłby, gdyby te wydarzenia miały miejsce naprawdę. Jeśli więc wyobrażasz sobie zdarzenia związane ze strachem, po chwili zaczniesz odczuwać go w rzeczywistości, a twój organizm zacznie przygotowywać cię do walki lub ucieczki. Wyobraź sobie pracownika, który został wezwany na rozmowę z przełożonym i właśnie czeka pod jego gabinetem. Mimo że zupełnie nie wie, w jakim celu został wezwany, jego noga nerwowo podryguje, na czole pojawiają się krople potu, a reakcje jego ciała wskazują, że zupełnie nie chce ono siedzieć na krześle. Jak myślisz, co właśnie wyobraża sobie nasz pracownik? Mimo że jego ciało wciąż oczekuje na spotkanie z szefem, wciąż znajduje się w biurze, jego umysł jest już w domu i właśnie mówi żonie, że będą musieli teraz zacisnąć nieco pasa. Mimo że jeszcze nie wydarzyło się nic. Nasz pracownik nie ma pojęcia, czy dostanie wypowiedzenie, awans, czy może szef chce po prostu o coś zapytać. Ale w swojej głowie zdążył już przyjąć informację o utracie pracy, spakować rzeczy, pójść do domu i porozmawiać z żoną, jednocześnie fundując sobie podwyższone ciśnienie, wzrost hormonów związanych ze stresem i aktywizację obszarów mózgu związanych ze smutkiem. Tak naprawdę jeszcze zanim pojawił się rzeczywisty problem. A więc również zanim pojawiła się możliwość jego rozwiązania. Po prostu przeżywamy, i to dosłownie, problem, który jeszcze nie istnieje i który być może nigdy nie zaistnieje. Pytanie tylko, czy warto? Podobnie ma się sytuacja z mentalnymi podróżami do przeszłości. To użyteczna umiejętność. Dzięki niej możemy czerpać z przeszłych doświadczeń i wspomnień, pobierać lekcje, uczyć się na błędach, a także korzystać z przeszłych doświadczeń w nowych sytuacjach.
Jednak przywiązanie do przeszłości, nadmierne rozpamiętywanie przeszłych, trudnych wydarzeń, czy też tęsknota za tym, co minęło, powoduje identyfikację z przeszłością, a więc uniemożliwia nam bycie w chwili obecnej. Odbiera możliwość pójścia dalej i świadomego doświadczania bieżącej chwili. Oczywiście mechanizm działa tak samo jak w przypadku rozmyślań o przyszłości. Analizując w kółko nieprzyjemną wymianę zdań z koleżanką, wciąż wyobrażając sobie to wydarzenie, które już minęło, zmuszamy nasz mózg, by ciągle przeżywał to od nowa, tak jakby działo się to właśnie teraz. A może właśnie teraz warto byłoby zostawić tamto, przeszłe już wydarzenie w spokoju i obdarzyć uwagą coś lub kogoś innego? To, co może być dla nas cennym darem służącym rozwojowi, może też stać się naszym największym wrogiem, odbierając możliwość doświadczania tego, co akurat ma miejsce. Rzadko jesteśmy obecni ciałem i umysłem w czasie teraźniejszym. Zamiast tego przebywamy w chwili następnej, która jeszcze nie nadeszła, lub poprzedniej, która już dawno minęła. To dokładnie tak, jak spoglądać na piękny widok z wysokiej góry, ale przez zrolowaną gazetę, ograniczając sobie pole widzenia. Oczywiście możemy czerpać radość, przebywając myślami w przeszłości i wspominając przyjemne zdarzenia, a także rozmyślając o pięknej, szczęśliwej przyszłości. Jednak może się okazać, że w tym samym czasie umyka nam coś, co może dać nam o wiele więcej szczęścia, jeśli zdołamy to zauważyć, poczuć i tego doświadczyć. Jak więc pracować nad wędrówkami umysłu? Jak wyostrzyć uwagę i przekierować ją na chwilę obecną, na uczucia i doświadczenia w czasie ich rzeczywistego trwania? Niestety nie istnieje na to magiczna tabletka, ale na szczęście istnieje trening uważności. Mimo że twoje myśli same wędrują do przeszłości lub przyszłości, ty wciąż możesz nimi zarządzać. Warto przygotować umysł, niejako nastroić go na uważność już z samego rana. Warto więc po przebudzeniu poświęcić chwilkę na kilka świadomych, uważnych oddechów. Warto zadać sobie kilka pytań. Jak się dzisiaj czuję? Jak czuje się moje ciało? Co widzę wokół siebie?
Warto poobserwować przez chwilę siebie i swoje otoczenie, zamiast zrywać się nerwowo i pędzić ile sił, jednocześnie tworząc wyobrażenia o stosach dokumentów czekających na nas w pracy. Nie, jeszcze nie jesteś w pracy. Jest rano, a ty możesz poświęcić krótką chwilę na to, by pobyć ze sobą, by się sobie przyjrzeć, by odczuć wszystko, co wiąże się z tą chwilą. Widzisz, ten poranek nie powtórzy się już nigdy w dokładnie takiej samej formie. Już jutro ty i poranek będziecie odrobinkę inni. Teraz jest więc twoja jedyna i niepowtarzalna szansa na to, by doświadczyć tego konkretnego poranka ze wszystkimi jego cechami i siebie ze wszystkimi bieżącymi doświadczeniami. Warto trenować uważność, robiąc w czasie dnia krótkie przerwy na to, by poobserwować, by zanurzyć się w chwili, która trwa. Zatrzymaj się więc na chwilkę, gdziekolwiek teraz jesteś. Co widzisz? Jakie emocje odczuwasz? W jaki sposób oddychasz? Szybko, miarowo, spokojnie? Jakie dźwięki słyszysz? Jak się masz właśnie teraz? A jeśli twój umysł w trakcie twojego ćwiczenia rozpocznie wędrówkę ku przeszłości lub przyszłości, po prostu zaobserwuj to, a potem spokojnie i delikatnie powróć uwagą do chwili obecnej. Taki trening nie zajmuje wiele czasu, a jego efektem jest zwiększenie umiejętności utrzymywania uwagi na teraźniejszości. Jeśli więc po regularnym stosowaniu takiego treningu spędzisz wieczór z przyjaciółką, dużo łatwiej będzie ci zaobserwować, że twoje myśli i twój umysł wcale nie biorą udziału w spotkaniu. Za to analizują plan na jutrzejszy dzień, czy robią dowolną inną rzecz niezwiązaną z tym, co dzieje się teraz. Znacznie łatwiej przyjdzie ci także powrócenie uwagą do spotkania. Twój mózg po prostu będzie już to potrafił. Pamiętaj, że to spotkanie, ten konkretny dzień i wszystko, co z nim się wiąże, nie powtórzy się już nigdy.
Każde następne będzie trochę inne, nawet jeśli te różnice są bardzo subtelne. To twoja jedyna szansa, by tego doświadczyć. Nie zmarnuj jej. Mark Twain powiedział: przeżyłem wiele problemów, z których większość nigdy się nie wydarzyła. Te słowa, jak sądzę, nie wymagają już komentarza. Przeszłość minęła. Weźmy z niej tyle, ile możemy. Przyszłość jest przed nami. Bądźmy na nią otwarci, jednak nie pozwólmy, by rozmyślania o tym, co za lub przed nami, odebrało nam to, co dzieje się teraz, a co za chwilkę przeminie. Jeśli Ci się podobało, zachęcam do polubienia, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał. Zachęcam też do dzielenia się przemyśleniami w komentarzach.